Dziś, w dzień, w którym papież Benedykt XVI ogłosił termin beatyfikacji, gromadzimy się tutaj w Bazylice Katedralnej, aby podziękować Bogu, że ten proces beatyfikacyjny dobiegł końca. Już teraz przychodzi nam tylko czekać na ten radosny moment, kiedy papież Benedykt XVI 1 maja uroczyście ogłosi sługę Bożego Jana Pawła II błogosławionym.
Zaufaj Panu dziś, zaufaj Panu, zaufaj Panu dziś. Abba Ojcze, Abba Ojcze, Abba Ojcze. Nie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię, swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś.